Siema, ja jestem Ari oraz to jest mój kanał. Dzisiaj nagrywamy odcinek z otwieraniem mega świni, bo dzisiaj się skończyła. Rozbijamy ją. I uwaga, sto jeden blinku, pięćset osiem monet oraz dwieście jeden punktów mocy. Mam dwadzieścia stardropów i otwieramy pierwszy. Rare. Słabo. Drugi też rare, słabo. Trzeci rare. Po dwadzieścia żetonów. To kolejny rare. Punkty mocy. Pomiń się. Epic, dobra, uwaga. Spray do Shelly. No nie najgorszy. Dobra. Pomijamy i teraz Epic, dobra, dobra, uwaga. Emotka do B. Git. Rare. Y, P dwa. Nie, punkt mocy, nie P dwa. Mityk, mityk i uwaga. No serio, spray do kogo to jest? Czy to jest do Squeaka? Nie wiem. A może to jest zwykły? Epic? Uwaga, punkty mocy, słabo. Pomijamy i rare. I tą monety. Super rare i... Emotka do Dynamike'a, fajny. Nie, tylko mityk. Myślałem, że wpadnie legenda. Piper? Tak, jest. Epic. Emotka do Jessie. Fajno. Uwaga. Rare. Super rare. Punkty mocy. Jeszcze mam czterysta dropy, uwaga. Bardzo rzadki. trzysta dropy. Dwa. Epic, dobra. I do Carla. Fajne. Ładno. Ostatni stardrop. Uwaga. No i słabo. A super skoczyło, dobra. Punkty mocy. I to była całe otwarcie mojej świni. I takie rzeczy mi wyszły. Naprawdę dla mnie git. Jest postać chociaż. Ostatni odcinek był nie z tego konta, ale już wracamy oczywiście. I od razu sobie odbieramy mm, prezent dzisiejszy. I to jest stardrop. Dobra, jeszcze ostatni stardrop. Jeszcze jeden. Epic? No nie. Ale dobra, mamy chociaż Epika. I co? Co to jest? A, punkt mocy. Szkoda. Dobra, wychodzę sobie z prezentów. Mam codzienne jeszcze.
Odbieram. Odbieram i dobra. Ja sobie kupię jakiegoś skina. Może do Piper? Jak już trafiłem? Bo dostałem, mam bardzo dużo blinku dzięki e, właśnie mm, temu karnecie. To nie jest. O, mogę kupić księżycową Piper. Taką. Różowa Piper. Okej. Nie, to nie. Do Piper, Piper żadnej nie chcę. Nie, do Piper nie chcę. Może do Mandy będą ładne skiny? C. O, ta jest ładna. Tysiąc. Ale dobra, nie. Mortis. Plaszowy Mortis. Chyba kupię go. Patrzymy, czekaj. Jeszcze mamy... Ojej. E, Dynamike'a mamy. Oczywiście. O, do Dynamike'a na pewno coś kupię. O nie, są same za pięć tysięcy. No nie, myślałem, że będzie coś za dwa tysiące pięćset. Tangu Mike. Trener Mike. P S G Mike. I pikantny Mike. Tutaj najładniejszy jest pikantny Mike. Tak mi się wydaje. O, jest ten z tym. Nie, tym najładniejszy jest pikantny Mike, ale ja szukam skinów po dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Bo ja takie mogę tylko albo za tysiąc. O! Czy co? Ja sobie kupię tego skina. Do Janet. O! Emotkę dostałem. Ja jakoś strasznie nie lubię, ale... I te pięć tysięcy, wiecie co, zostawię sobie jak trafię, jak będę miał jakąś postać i będą jakieś fajne z tego tego. Ubieramy tego nowego skina. Oczywiście, ale nie będę nim grał. Weźmiemy sobie Piper. Upgrade. I zagramy sobie nią rundę. Jak już trafiliśmy, to czemu by nie? Podejdź, no, podejdź.
Dobra. Trafiłem. No i łatwo. Zbieramy sobie. Jeszcze do Primo podjedziemy. Mam nadzieję, że nie trafię na żadnego Micho. Lekkie lagi mam. Dobra, skok. Się udało, perfekcyjnie. Wręcz. Dobra. Ładnie, ładnie. Łatwo. Ha, no jest. Powróciła passa. Z tego jestem bardzo zadowolony. Uwaga, bo dzisiaj była też aktualizacja. Dobra, gramy kolejną rundę. Okej, czyli Piper im jest dalej, więc się bije. Mam nadzieję, żeby to nie był Miko ten koło mnie. Bo tu ktoś był, jakaś postać. O nie, wydawało się, może odszedł gdzieś. Dobra, podchodzimy do góry. Bibi tu jest, dobra, zabijemy sobie ją. Pum. Łatwo. Dobra. Szybki tak zwany... Jezus. Jezus, po co ja na blisko podchodziłem? No bo przecież... A.
Dobra, ale ogólnie fajnie. Hmm. Co? Ja sobie kupię Leona. Chyba. Najpierw odbiorę to, bo może akurat będę miał o jednego gema mniej dzięki kredytom, ale raczej nie. A mam. Dobra. Kupujemy. I odblokowałem Leona. Teraz rzadki jakiś zadymiarz mogę odblokować, to jest Rosa, dobra. Mam jakąś nowość w sklepie, pewnie do Leona coś. Tak, do Leona. Pakiet kolekcjonerski Leon z hiperdoładowaniem. Dobra, maksujemy sobie Leona. Dziesiąta moc, ładnie. Oczywiście, że ten gadżet jest lepszy. Uwielbiam ten gadżet. Gdy on używa szybszy jest, a tutaj po aktywacji życia na sekundę. Ej, to jest git, naprawdę. To sobie kupię. I tutaj e, bomba, bomba na dym, otrzyma się dwie sekundy dłużej. A to nie chcę tego. Chcę to. Pięknie. Leona mamy. <laughs> Ulubiony zadymiarz, teraz Leona dajemy. W ogóle czemu Buster jest... Nadal chromatyki są dalej w tych ikonach niż legendarne. Jakby te stare chromatyki, bo zaraz to nie są chromatyki. Śmieszne. Ja sobie wezmę ikonę gracza. Jakąś. Ostatnio wiem w ogóle pięć tysięcy. Bardzo fajnie. I mam pięć tysięcy sześćdziesiąt siedem. Dobra, gramy Leonem. Mogę więcej powiedzieć. Ile będę miał H P? cztery tysiące czterysta H P, to jest solidny wynik. Nie, sześć tysięcy czterysta. U. Ale będzie wygrywany Leonem. <laughs> Jak on na dwa hity rozwala skrzynkę. To jest przesada.
Cs. Łatwo. Klona dajemy oczywiście. Łatwo? Ale to było O P podjazd. Gdzie idziemy? Tu? Ha, dobra. Cs. Win. A jak można Leonem nie wygrać, no? Ale tak małych puchach jeszcze. No dobra. Ostatnia runda. Trzy i podchodzimy. To był grom! U. Lecę. Dobra, łatwo. A jest. Ale zadanie jeszcze robiliśmy przy okazji. I start rzadki. No trudno się mówi. I tak bardzo dobrze poszło nam w odcinku. I do, bardzo, bardzo dobre rzeczy. No bardzo się cieszę z tego Leona. Według mnie to był dobry zakup za te osiemnaście gemów. Jakby, bo wiem, że mogłem mieć tam dostępny w karnecie, ale to jest jeszcze szesnaście dni, więc... Dobra. Ja byłem Alien. Siema.